Dobra, witaj na BaldTV. Oficjalnie w akcji niemieckich rolników chodzi po pierwsze o odebranie im zwolnienia z podatku od pojazdów, tzw. KFZ Steuer, i po drugie o odebranie im tzw. Agrar-Diesla, specjalnych dotacji na paliwo dla rolników, ropy dla agroprzemysłu. Od czasu ostatnich protestów rząd niemiecki trochę się wycofał. Jak mówią, zawiosłowali trochę wstecz. Zdecydowano, że rolnicy pozostaną zwolnieni z podatku od pojazdów. Jednak subwencje do Agrar-Diesla mają zostać skreślone. Należy też dodać, że niemieckie media początkowo starały się wepchnąć protesty rolników w tak zwany prawy róg, aby wzniecić potępienie społeczeństwa, w mojej opinii przynajmniej. Istnieją rzeczywiście takie organizacje i chciały się dołączyć do protestów. Podobno jednak 70% Niemców wspiera rolników i powiedzmy śledzeni przeze mnie komentatorzy zauważają, że media i rządzący się z tej narracji w cudzysłowie wycofują. To jest na przykład program państwowej stacji ZDF, program drugi, gdzie reporter wyraźnie mówi o tym, że rolnicy zdecydowanie odcinają się od wszystkich prawych organizacji. Innymi słowy, broni też reputacji rolników, zamiast ich oczerniać jako jak wcześniej. Zacznijmy od tematu, który obecnie przyćmiewa media, czyli protestów rolników. Oficjalnie protesty rolników dotyczą w cudzysłowie zniesienia zwolnień z podatku rolnego od oleju napędowego i podatku od pojazdów. Jak ty to widzisz, Wolf? Tak, mówi Wolf. To jest to, co wmawia nam Związek Rolników, że właśnie przeciw temu protestują. Jednak Związek Rolników został przyparty do ściany. W ostatnich latach przeżyliśmy sporo protestów z traktorami. Holenderscy rolnicy wielokrotnie wychodzili na ulicę, niemieccy i holenderscy połączyli nawet siły i się nawzajem wspierali. Sytuacja w rolnictwie jest generalnie bardzo gorąca i to nie jest przypadek. W ostatnich 20 latach około 2/3 rolników straciło swoje gospodarstwa. W rolnictwie dostrzegamy niewiarygodny proces koncentracji, ale i również proces wielkich przemian. Powinniśmy zacząć poważnie rozmawiać o takich zagadnieniach jak wertykalna, czyli pionowa uprawa roślin i mięso z probówki, tak zwane laboratorium. Ponieważ jeśli to ma dalej iść w tym kierunku, to rolnicy są skończeni, mówi Wolf. A rolnicy to czują i dlatego się u nich gotuje. Z tego powodu Związek Rolników się przestraszył i został praktycznie zmuszony do wyjścia przed szereg i zorganizowania protestów. Według Wolfa nikt bardziej nie boi się ewentualnych konsekwencji tych protestów niż Związek Rolników, bo łatwo mogą wyrwać się spod kontroli.
Widzimy też, że rząd gra trochę na czas, mówi Wolf. Wyszli rolnikom, wprawdzie nieco naprzeciw, byli jednak na tyle bezczelni, aby 2 dni temu przepędzić tę ustawę o ulgach podatkowych przez parlament. Nie jest więc tak, że to Związek Rolników stoi na czele tych protestów, tylko wręcz przeciwnie. Stara się je ograniczyć i jakoś tam trzymać w szachu. Dalej prowadzący pyta: ty zawsze obserwujesz poczynania elit. Powiedz nam, czy jest to jeszcze wszystko zgodne z planem tego konglomeratu, o którym zawsze mówisz? Tego takiego pieniążkowatego, cyferkowatego? O jaki konglomerat dokładnie chodzi? Tam jest używany troszkę inny wyraz, rozumiecie? Dowiecie się z tego filmu. On jest już troszkę stary, ale od tego czasu niewiele się zmieniło. Chyba jakiś znany redaktor go polecał nawet na swoich mediach społecznościowych. Nie, nie, odpowiada Wolf. Plan jest o wiele szerszy. Trzeba rozróżniać pomiędzy wielkimi gospodarstwami prowadzonymi przemysłowo w sektorze agrarnym, a małymi i średnimi rolnikami. Ci mali i średni cierpią oczywiście najbardziej, bo dla nich życie staje się coraz cięższe.
I ta brakująca pewność przyszłości naprawdę częściowo odbiera ci chęć dalszej inwestycji.
Mamy dwójkę dzieci, które przeszły szkolenie i dalsze kształcenie w rolnictwie i naprawdę chcą tam pracować w przyszłości. I tak jak to jest teraz, nie wygląda to zbyt różowo w hodowli zwierząt. To jest trudne, Duchess nikt dziś już nie buduje stali, już zredukowaliśmy hodowlę zwierząt. I jak już mówiłem, to mamy dwójkę dzieci i chcemy z nimi kontynuować, ale obecnie nie wiemy jak.
To wszystko możemy jakby doliczyć do tej redukcji klasy średniej, której od kilku lat doświadczamy. Ale rolnictwo ma całkiem inną pozycję. Ten konglomerat, o którym często wspominam, a zwłaszcza jego część ta cyfrowa, czyli od technologii IT, jest w trakcie całkowitego wywrócenia rolnictwa do góry nogami. Aktualnie widzimy, że niesamowite sumy pieniędzy są ładowane w rozwój mięsa laboratoryjnego. Tam płyną miliardy. To jest gigantyczny biznes przyszłości. To oznacza, że nie będziemy potrzebować zwierząt ani łąk, weterynarzy, paszy, masarni itd. Można zaoszczędzić ogromne ilości pieniędzy. Całe to mięso będzie można o wiele taniej produkować, a jako inwestor jedyne, co będzie ci potrzebne, to patent albo licencja na ten produkt i można robić ogromne profity w każdym miejscu świata. Ale również w obszarze roślin ma nadejść coś zupełnie nowego. To jest tak zwany vertical gardening, czyli pionowa uprawa roślin.
Obecnie hodujemy rośliny na polach. W vertical gardeningu rośliny będą w kontenerach albo w halach produkowane wielowarstwowo, a więc potrzeba będzie znacznie mniej miejsca na większe plony. Również tutaj zaoszczędza się na polu i na personelu i sprzedaje się ludziom jako postęp. Wolf ostrzega, że należy do tego podchodzić z ostrożnością, gdyż te rośliny nigdy nie widzą słońca ani deszczu, nigdy nie spotykają owada, rosną w warunkach niemal sterylnych. Według Wolfa jest to absolutnie sztuczny świat, który się tam tworzy. Gdy ta technologia okaże się finansowym sukcesem, to rolnictwo, jakie znamy obecnie, przestanie istnieć. I to jest ta szalona wizja w głowach ludzi z branży IT, zwłaszcza tych od sztucznej inteligencji, bo ten cały vertical gardening ma być tam sterowany przez sztuczną inteligencję.
Zobaczcie, jak to nagrywałem, tłumaczyłem, to myślałem tak trochę, co on tam gada, nie? Bo co sztuczna inteligencja, co ona tam, wiecie, że roboty będą podlewać, to jeszcze nie jest sztuczna inteligencja, nie? To już teraz roboty podlewają, już od dawna, nie? Ale patrzcie, rzeczywiście, po pierwsze znalazłem tu, zobaczcie, jeden filmik, jak wbiłem vertical gardening, patrzcie, Dell Technologies, widzicie? Co tu się odwala, nie? Po pierwsze, ale to, co tutaj mieliście, nie? Patrzcie, jak analiza danych roślin pomaga vertical, raczej vertical farming się powinno nazywać chyba, a nie gardening. No sorry, piszcie, że błąd zrobiłem. No, jak przy pomocy właśnie analizy danych mają kontrolę nad roślinami, kumacie, i tu to już długo trwa, 2004, nie? Zobaczcie, jakie to są ogromne te. Ten filmik jest nawet sprzed 5 lat już, nie? Czyli to jest, ziomki, to nadchodzi chyba. On nie jest głupi, ten nasz Wolfik. No, jedziemy dalej, kochani.
Tam już nie będzie ziemi, tam będzie tylko jakaś gąbka nasączona substancjami. To wszystko są takie fantastyczne wizje, które w naszych czasach można już zrealizować. I w tle są one realizowane, ponieważ w te dwa zakresy, czyli mięso pochodzące ze szkła i vertical gardening, płyną obecnie gigantyczne sumy pieniędzy, a to będzie oznaczać koniec rolnictwa. Jako pierwszych trafi to małych i średnich rolników. Niestety większość z nich jeszcze tego wyraźnie nie dostrzega, ale czują, że na świecie coś idzie w bardzo złym kierunku. Dlatego są teraz na ulicach i dlatego trzeba ich wspierać i zachęcać do kontynuacji. Powinni jednak być świadomi tego, co dzieje się za kulisami, mówi Ernst. Prowadzący dodaje, że liczba rolników spadła w ostatnich 20 latach z ponad 900 tysięcy na około 300 tysięcy. Zapytany dalej, dlaczego znani celebryci, jak nasz Bilek Bramka, kupują tak dużo ziemi? Czy ma to coś z tym wspólnego? Wolf mówi, że jest to część większego planu. Stoimy krótko przed wprowadzeniem cyfrowych walut banku centralnego. Te tak zwane CBDC nie są zbyt chętnie akceptowane przez obywateli, jak pokazał to niedawno wielki test w Nigerii w Afryce.
Dlatego właśnie należy wywierać na ludzi presję, a najlepszym tego sposobem jest zmniejszenie dostępności żywności lub podrożenie żywności w wyniku niedoborów. Tego doświadczamy już od jakiegoś czasu, bo inflacja w sektorze spożywczym postępuje niesłabnąco. Te osoby będą wtedy mogły wpływać na ceny żywności. Nieważne. W biznesie mięsa z probówki Bilek Bramka nie jest osamotniony. Obok niego w tym biznesie kręci również Richard Branson albo nawet Sergey Brin, założyciel. Jak zawsze towarzyszą im te dobrze nam znane instytucje finansowe, zwłaszcza ta od Czarnej Skałki i towarzysze. Wolf wychodzi z założenia, że to mięso będzie drukowane na drukarkach 3D. Ja poznałem trochę możliwości, jakie oferuje bioinżynieria i myślę, że będzie to raczej rosło samoistnie w jakimś substracie. Na kanale opowiadałem kiedyś, że komórkom macierzystym można przekazywać sygnały o ich przeznaczeniu, a my uczymy się obecnie rozczytywać te sygnały. Będziemy mogli programować komórki, aby rosły w to, co chcemy. I to chyba niedługo. Jaka to by technologia nie była, według Wolfa w każdym miejscu na świecie będą stały takie maszynki do hodowania i na każdym gramie sprzedanego mięsa będzie zarabiał ktoś w Dolinie Krzemowej. I to jest kluczowe w tym wszystkim. Jest to pomysł na wielki biznes, który możliwy jest dzięki obecnej cyfryzacji i postępowi w sztucznej inteligencji. Problem jest tylko taki, że ludzie nie chcą tego za bardzo akceptować. Nikt nie chce na dłuższą metę odżywiać się takim sztucznym mięsem. I tu z pomocą przychodzi agenda zielonych. Zieloni są po to, aby dostarczyć powodów, dlaczego to koniecznie musi nadejść. Rozumiecie? Wmawiają nam, że stoimy przed jakąś tam za 5 dwunastą, że świat się rozpada i możemy go tylko uratować, eliminując możliwie wiele tam zwierząt hodowlanych, aby zmniejszyć wyziewy i metanu. Ale nie mają żadnego problemu z wielkimi fabrykami i chińskimi elektrowniami węglowymi, których budowane są tysiące, z tego co wiem. Ale europejskie rolnictwo im najbardziej przeszkadza, tak? Według Wolfa zieloni to pożyteczni wiecie co, których wysyła się na pierwszy szereg, ale na dłuższą metę nie będzie to skuteczne. Wolf zauważa też, że niemieckie media głównego nurtu troszeczkę zaczynają się odcinać od zielonych. Na przykład minister gospodarki Habeck, ten, którego ścigali rolnicy na promie,
Die Fähre musste wieder mit Habeck ablegen, als die Landwirte das Schiff zu stürmen drohen. Habeck sitzt jetzt auf der Fähre in Schlüttsiel fest.
nie ma już pełnego poparcia gazety Bild. To taki niemiecki super ekspres, ale bardzo popularny. Możliwe, że w ten sposób reagują na zniechęcenie w społeczeństwie. Ten filmik nazywa się mniej więcej Naród się tobą przejadł, dziewczynko z trampoliną. A to dlatego, że ta pani za młodu próbowała robić karierę na trampolinie jako sportowiec.
Willkommen! Hau ab an deinen Händen! Du Möchtegern Diplomatin! Schau ab!
Wollen Sie keine Diplomatie statt Waffenlieferung? Das war doch Ihr Spruch auf der Wahlveranstaltung.
Ja bym chciał tych dociekliwszych z Was zachęcić do obejrzenia sobie kilku przemówień pana Habecka i porównania ich do przemówień pana Hołowni. Wygląda, jakby mieli tego samego trenera, ale to tylko taka moja opinia. Na tym filmie widzicie, jak niemieccy rolnicy rozmieścili się w porcie i czekają na Habecka, czyli wspomnianego ministra gospodarki z klasy wujka Klausa. Prom dobił, jednak minister nie zszedł i prom znowu odcumował. Minister nabierał odwagi na morzu. No śmieją się z niego trochę. To nie oznacza jednak końca agendy. Po prostu znajdzie się inne powody. Wolf mówi, że bardzo możliwa będzie narracja, że musimy się przestawić na produkcję W. Wiecie, to poważne trochę. Widzimy, że w wielu miejscach na świecie dochodzi do takich sytuacji zapalnych. Wolf przypuszcza, że może być taka narracja, że na wypadek niebezpieczeństwa W lepiej przestawić produkcję mięsa na laboratorium, bo jest wydajniejsza itp. Czyli preteksty mogą się zmienić, ale plan pozostanie taki sam. Wolf zauważa dalej, że niemiecki minister obrony powiedział niedawno, że Niemcy muszą stać się znowu gotowe do prowadzenia W. Niedawno dotarła do nas jeszcze jedna dziwna wiadomość, że w Szwajcarii autostrady mają zostać zamienione na jakieś lotniska na wypadek W. Według Wolfa wszystko to ma zapowiadać nam, że będą nas jeszcze straszyć jakąś W gdzieś tu w pobliżu. Dalej Wolf zauważa podobne zjawisko, które i ja zauważam, czyli że ci ludzie u góry stracili totalnie powiązanie z przyrodą, z naturą i myślą, tutaj trochę uproszczę, bo nie za bardzo mogę wszystko gadać, myślą, że wszystko mogą generalnie kontrolować i nas też, na te różne takie niefajne sposoby, zwłaszcza te druciki od Elona Muska. Nie postrzegają oni tego tak, że roślina potrzebuje wiatru, deszczu, słońca i kontaktu z owadami, tylko myślą, że wszystko można wytworzyć sztucznie. Jest to pewien rodzaj szaleństwa, który niestety zakotwiczył się również w umysłach wielu młodych ludzi. Współczesne młode pokolenia, które wychowały się tylko na komórkach i tabletach, trudno im odróżniać między rzeczywistością a światem wirtualnym, twierdzi Wolf. No trochę tak może być. Od siebie dodam, że pan Scholz pochodzi z partii SPD. Tutaj widzicie wyniki wyborów do Landtagu w Landzie Bawarii 8 października 23. SPD uzyskała 8,4%, a niebiescy, czyli ta alternatywa, 14,6%. Pognali nawet zielonych o 0,2%. Tu widzicie kanclerza Scholza w Saksonii-Anhalt, to jest land
Kanzler Scholz in Sachsen-Anhalt ausgeladen.
Gespürt es Wolf will er als Kanzler doch beweisen.
byłych wschodnich Niemiec.
To są wyniki ankiety z 26.06.23. Tutaj SPD, czerwony słupek, spadła też na jednocyfrowy wynik, ale zobaczcie na niebieskich. Oni tam na wschodzie w wyborach mają generalnie tendencję do takiej polaryzacji, więc albo głosują za ich starą socjalistyczną SED, czyli obecnie nazywa się Die Linke, albo na jakieś skrajne tam prawo. Obecnie najsilniejsi są ci prawi niebiescy. Czy myślisz, że nasz rząd upadnie? Czy mają zbyt dużo wsparcia od takich organizacji jak to Forum Wzajemnej Adoracji Wujka Klausa? Pyta prowadzący. Nadal mają wiele wsparcia, mówi Wolf, ale widzimy, że marionetki są wymieniane. Taką wymianę widzieliśmy niedawno we Francji. Ta nowa laleczka to znowu człowiek wujka Klausa. Żeby było śmieszniej, chodził do tej samej klasy przywódców, tutaj robię paluszkami taki znaczek, co Annalena Baerbock. To taka moja faworyta, tam pewien redaktor ma taką swoją faworytę, to to jest moja. Do tej samej klasy, The Class of 2020. Takich laleczek widzimy coraz więcej. Również w Wielkiej Brytanii niejaki Rishi próbuje cały czas przepchnąć jakiś tam swój program, jednak niechęć w społeczeństwie stale rośnie według Wolfa. Do czego to doprowadzi, trudno na razie powiedzieć. Ta Baerbock to niemiecka polityk, posłanka do Bundestagu, była współprzewodnicząca Zielonych, od 21 minister spraw zagranicznych. Na moim kanale jest film o jednym jej epizodzie, ale takich epizodów ona ma ostatnio mnóstwo, są nawet składanki na TikToku.
Versprochen, noch ein Jahr Transporthubschrauber zu stellen. Transporthubschrauber.
Kann es sein, dass du dumm bist oder sowas?
Ona po prostu czasem zmyśla wyrazy podczas przemówień, kumacie? I ma to totalnie wywalone, czy ją ktoś rozumie, czy nie. Zobaczcie, to jest takie niegroźne, nawet troszkę sympatyczne i dla mnie osobiście dosyć wesołe. Tu mówi na przykład coś, przetłumaczę to tak, 40 milionów Polaków i Molaków.
Millionen Menschen in der Ukraine brauchen 40 Millionen Polinnen und Polen.
Możliwe, że chodziło jej o obywateli Mołdawii. Jeszcze kiedyś dwa razy pomyliła to państwo na U z takim białym proszkiem, bo jedno i drugie kończy się, wiecie, na ina. No do tego stopnia, że nie mogę wam tutaj tego nawet wkleić, sorry. Z dalszej rozmowy wynika, że Niemcy mają podobny problem jak Polska, czyli że muszą gdzieś wysyłać jakiś drogi sprzęt W. Prowadzący wywiad dzieli się nawet swoim krótkim researchem na wstępie. Zrobiłem trochę badań, mówi, ponieważ byłem zainteresowany tym, ile kosztuje samolot Eurofighter Typhoon. No i wyszło mi, że w 2020 roku niemiecki parlament przeznaczył 5,5 miliarda euro na zakup 38 nowych takich samolotów, które mają zastąpić samoloty pierwszej generacji i samoloty popsute do 2030 roku. Odpowiada to cenie nieco poniżej 145 milionów euro za sztukę. Tak więc teraz wysyłamy kolejne miliardy i mówimy o Eurofighterze, ale czy jest jakiś sposób, aby to powstrzymać, co się tutaj dzieje? Że pieniądze naszych podatków są rozrzucane po całym świecie na W i coraz więcej W?
Trzeba bardzo uważać, odpowiada Wolf, na rozpowszechnianą obecnie narrację. Rozdajemy pieniądze innym krajom? To po prostu nieprawda. Rozdajemy pieniądze przemysłowi W, w który sami również jesteśmy zaangażowani. Istnieją również firmy W w Niemczech, które są w to bardzo mocno zaangażowane i nie możemy zapomnieć, że firmy takie jak ta spod Czarnej Skałki i kumple również decydują teraz o naszej polityce. Tak więc w rzeczywistości nie jest tak, że rozdajemy pieniądze ludziom gdzieś na innych kontynentach, ale że nasz kraj jest plądrowany przez te wielkie, potężne grupy finansowe, takie jak Skałka, ponieważ to one nadają ton. Musimy tylko przypomnieć sobie, kto jest najważniejszym parlamentarnym sekretarzem stanu pana Habecka, tego zielonego ministra gospodarki. To banderka ze Skałki, która przez 20 lat pracowała w londyńskim. Tak więc to Skałka nadaje ton. Trzeba być ostrożnym, ponieważ w przeciwnym razie można zapędzić się w róg, mówiąc, że rozdajemy nasze pieniądze innym ludziom. A to po prostu nie jest dobrze, ponieważ ci ludzie są oczywiście w dużej mierze biedni, ale ani cent z tych pieniędzy nie dociera do tych ludzi. Wszystkie pieniądze trafiają do dużych firm, a konkretnie do firm wspieranych przez tych bardzo dużych inwestorów. To wszystko jest ustawione przez ten konglomerat, o którym wspominałem, który wykorzystuje nasz rząd. Dalej prowadzący mówi, przyjrzyjmy się jeszcze raz poprzedniemu pytaniu i zobaczmy, czy możesz sobie wyobrazić eskalację tego do tego stopnia, że spadnie on i na nasze barki. Czego można się tutaj spodziewać? To jest dla nas też ważny temat, nie? Mam oczywiście nadzieję, mówi Wolf, że do tego nie dojdzie. Oczywiście nigdy nie można tego wykluczyć. 1,5 roku temu powiedziałem, że gdybym mieszkał w Polsce, wyjechałbym z kraju, ponieważ Polska jest dla mnie zbyt blisko UHH i obawiam się, że konflikt na UHH rozprzestrzeni się na inne kraje. Ale w tej chwili nie wierzę, że naprawdę rozprzestrzeni się na Europę Zachodnią. Fakt, że mówimy również o gotowości do W i że przeznaczamy 100 miliardów na przemysł W, ma po prostu na celu wypełnienie planu ludzi spod Czarnej Skałki i konsortów. A ich interes polega oczywiście na tym, by przeznaczać na to jeszcze więcej pieniędzy i by ludzie tutaj jeszcze bardziej się bali. Dochodzimy do końca i tak sobie zapisałem, żeby tu zawsze jakiś pozytywny highlight wcisnąć, ale powiem tak od siebie, że myślę, iż nasze rolnictwo niekoniecznie musi spotkać taki los jak niemieckie. Ja myślę, że dla naszego rolnictwa nie jest wyznaczona taka sama agenda jak dla zachodniego, ponieważ upraszczając, dla mnie wygląda na to, że przede wszystkim Niemcy i te małe zachodnie państwa wokół nich chcą zamienić się w kraje przemysłu wysokich technologii, natomiast rolnictwo chcą jakby outsourcować do innych krajów, do peryferii, gdzie infrastruktura dla rolnictwa jest często może nawet i lepsza. Tak na przykład słyszałem o Grecji, ale to może być też Polska albo ale też takie kraje jak Grecja właśnie, czy Portugalia.
W tym filmie tutaj opowiadałem wam o planowanym Tri-City w Holandii. To ma być właśnie taka metropolia wielka. Tylko jest problem właśnie teraz z energią, bo słyszałem, to już teraz od siebie mówię, że jakieś dwie firmy chciały jakieś wielkie serwerownie w Niemczech otworzyć, ale po prostu ze strachu o dostawy energii wycofały się. Dwie ogromne inwestycje poszły. Dlatego ten plan jest po prostu jakiś dziwny, nikt dokładnie nie wie w sumie, o co im chodzi, nie? No ale wracając do tekstu. Mówiłem wam o tym, że Portugalię zamieniono na plantację oleju palmowego dla Niemiec. A do Grecji Niemcy więcej eksportują żywności niż importują, mimo iż wiele rzeczy nawet nie rośnie w Niemczech, na przykład oliwki, nie? Może nie głupim byłoby zmienić właśnie taki stan rzeczy. Polskie rolnictwo może wyjść na tym korzystnie, ale nie wiem, może chcą zlikwidować rolnictwo w całej Europie, a to by było trochę głupie. Mogę sobie wyobrazić, że rynek żywności, tak sobie myślałem, podzieli się w przyszłości jeszcze bardziej niż teraz na z jednej strony żywność taką tanią, wertykalną, tam laboratorium, dla biednych albo tych, którzy i tak nie przykładają dużej wagi do jakości pożywienia, mają wywalone co jedzą, a z drugiej strony na żywność zdrową, ekologiczną, pochodzącą z małych gospodarstw, ale wielokrotnie droższą. Byłoby to naturalną konsekwencją tego redukowania klasy średniej i rozdzielenia społeczeństwa na, powiedzmy, kasiastych i niekasiastych. Tak? Kasiaści zawsze będą chcieli żyć dobrze i żryć dobrze. Przyszłość drobnego rolnictwa może leżeć w wysokiej jakości mniejszej ofercie, ale wielokrotnie wyższej cenie. Obiło mi się o uszy, że na przykład Joe Rogan, którego czasem cytuję, zamawia sobie mięso z Japonii, chyba nawet tam z Okinawy, to są te niebieskie strefy, gdzie ludzie najdłużej żyją, karmione wyłącznie trawą, grass fed, na to chyba mówią.
Jeśli chodzi o mięso, wolicie karmione trawą, wołowinę, czy może lubisz karmione kukurydzą? Bo rozmawiałem o tym z Tonym i powiedział mi, że w rzeczywistości lubi wołowinę karmioną kukurydzą. Mówi, że jest tłustsza.
I on płaci za to chyba $600 za kilogram. Nie pamiętam dokładnie, nie chcę się teraz sprawdzać, ale możemy sobie wyobrazić, że wtedy na przykład praca rolnika byłaby naprawdę godnie wynagradzana, tak? Sytuacja taka mogłaby nawet zachęcić więcej osób do uprawiania rolnictwa właśnie.
Skrócie podstawowe, tak?
Miałem kiedyś takiego greckiego kolegę, który zawsze mówił: łatwo krytykować tańczących, jak się samemu nie tańczy.
Alles zusammen. Wobei die te 170 mają wrócić do 150 und alles zusammen, du
Na szczęście ręka Boga uchroniła mnie przed doradzaniem rolnikom jako miastowy, co mają robić. Okazuje się bowiem, że obecnie za żywność ekologiczną nie dostaje się zbyt wiele więcej pieniędzy niż za zwykłą, konwencjonalnie hodowaną.
Ja, es gibt natürlich bio-ökologischere, da ist schon mal das Doppelte pro Hektar drin.
No szkoda, najwyraźniej nie ma popytu
Das Problem ist aber bei Bio
uprawiają ekologicznie, to można dostać nawet dwa razy tyle, ale problem, jeżeli biologicznie produkujesz, ekologicznie,
wśród ludzi. Trzeba ludzi uświadamiać, stary. Ale to nie w tym filmie.
ist, dass es zu viel Bio jetzt produziert wird und die Preise eigentlich bis hin zu konventionelle Preise sind, weil sie es nicht loswerden.
to problem polega na tym, że teraz jeżeli faktycznie się przestawiają na ekologiczną produkcję, to jest nadprodukcja i ceny na rynku są już porównywalne z tą normalną, klasyczną produkcją, że się nie opłaca.
Poza tym oglądam regularnie jakieś filmy od rolników ekologicznych i słyszę, że niektórzy ekologiczni rolnicy twierdzą nawet, iż mają wcale nie gorsze plony od rolników, którzy uprawiają określone odmiany zboża czy kaszy tą taką metodą przemysłową, czyli wiecie, full chemical. Dobra, na koniec polecam wam jeszcze raz, kto nie widział ten referat Wolfa, to prawie godzina, a od siebie mówię, że to na razie tyle, daj łapkę w górę, subskrybuj i do zo.